Tak, wiele razy. Wydaje mi się, że książki to jest najczęściej nieoddawana przeze, przeze mnie rzecz i wydaje mi się, że też ludzie naj, najrzadziej mi oddają książki. Jak ja pożyczam książki komuś, to wyjściowo wiem, że prawdopodobnie nigdy już jej nie odzyskam. Ja najczęściej czytam w łóżku, bo mam wyznaczony czas dziennie, kiedy, kiedy czytam przed spaniem sobie wyznaczyłem czas, że sobie wtedy czytam książki. Ale teraz jak się wiosna zaczęła, to e, bardzo lubię w ogrodzie Krasińskich. We mnie de facto każda książka ma, ma jakąś zmianę. W sensie jak czytam jakąś książkę, to na końcu refleksje we mnie się jakoś trzymają przez jakiś czas tej książki. Jak nie tak emocjonalnie, to zawsze ta książka zostawia we mnie takie piętno, można powiedzieć, wiedzy, którą zyskałem dzięki tej książce, którą zawsze jakoś wykorzystuję. Więc tak. Zdecydowanie papierowej, zawsze. Nie, nie mam czytnika, ale nawet gdybym miał, to wydaje mi się, że papier jest dalej dla mnie taką, no, dotyk książki jest też jakimś vibe'em. I to, i to, bo yy, ja zazwyczaj proszę ludzi, żeby mi polecali książki. Ja nie czytam książek, które gdzieś tam znajduję, tylko pytam ludzi, jakie książki czytają i, i czytam te książki, które ludzie mi polecają, więc zależnie, co mi ludzie polecą, to to czytam.